Witajcie! Tym razem pokażę Wam, jak zrobić bardzo łatwy szydełkowy sweter typu kardigan. Będzie to taki sweter asymetryczny, ponieważ tak jak widzicie na projekcie, którym narysowałam, z przodu ma takie fajne klapy, które tworzą tutaj taki ogonek i dlatego jest on przez niektóre dziewiarki nazywany swetrem ogoniastym. Właśnie dlatego, że przód, te dwie duże klapy układają się w taki ogonek z przodu. Tył jest prosty, przód jest nieco dłuższy. Łatwość tego swetra polega na tym, że wykonujemy trzy identyczne prostokąty. Ja już mam zrobione te prostokąty, użyłam do tego wielu różnych włóczek, mam już trzy prostokąty zrobione. Postanowiłam, że będą to, zaraz tutaj pokażę, takie energetyczne kolory tęczy, żeby było miło otulać się nim na jesienne i zimowe wieczory. Ja już mam wykonane trzy te prostokąty. Przed Wami niestety dużo pracy, ale praca dość przyjemna, bardzo łatwy wzór, bardzo łatwe wykonanie, a potem złożenie w całość tego swetra, także myślę, że sobie swobodnie poradzicie. I teraz jeszcze kilka informacji. Tak jak wspominałam, robimy trzy identyczne prostokąty. Dwa prostokąty tworzą przód naszego swetra, te ogonki. Jeden prostokąt to jest tył. I w moim przypadku ja zrobiłam prostokąt, tutaj są wymiary, szerokość ma około czterdzieści cztery centymetry. Długość tego sweterka, długość tego prostokąta to pięćdziesiąt centymetrów i świetnie pasuje ten sweterek na osoby o rozmiarze trzydzieści osiem, czyli takie tradycyjne emeczki. Jeżeli ktoś chce zmieniać wielkość tego sweterka, już należy zrobić to na samym początku, zmniejszyć lub zwiększyć ilość oczek, przy czym nie gwarantuję, że wyjdzie Wam ładnie ten wzorek, który tutaj pokażę. Ja oczka początkowe, które Za chwilkę Wam powiem. No, w zasadzie są one rozpisane. siedemdziesiąt oczek łańcuszka początkowych robimy. Można już zacząć robić, zanim skończę tłumaczyć. Nie gwarantuję, że w innym przypadku wyjdzie Wam ładnie ten wzorek. Ale oczywiście można próbować, można kombinować, niezależnie od tego, jaki rozmiar będziecie chcieli zrobić, czy na dziecko, czy na osobę dorosłą. Zróbcie trzy identyczne prostokąty. Ja robiłam akurat tak, żeby... Mm, Ja robiłam tak wszystkie trzy naraz. Zaczynałam jeden kolor, potem w drugim prostokącie ten sam kolor kontynuowałam i w trzecim prostokącie ten sam kolor. Jakoś tak przyjemnie mi się pracowało. Co jeszcze? Ten sweterek można też y, fajnie, na ten sweterek można fajnie wykorzystać resztki włóczek. Ja tutaj na dwa rzędy użyłam jednego koloru i mm, bardzo mało włóczki idzie na takie dwa rzędy w jednej, w jednym prostokącie, także można śmiało wykorzystać takie końcóweczki. Można zrobić oczywiście inne kolory tych swetrów, bardziej stonowane, czy też czarne, czy czarno-popielate, to już od nas zależy, albo tak kolorowe jak ja. Aby były trzy prostokąty, które potem złączymy i zrobimy otwory na rękawy. Bardzo proste wykonanie, naprawdę uwierzcie, że każdy, nawet początkujący, poradzi sobie z tym swetrem. Ja akurat wykonałam trzydzieści cztery rzędy. trzydzieści cztery rzędy ma jeden prostokąt i to jest u mnie około pięćdziesiąt centymetrów. Można oczywiście przedłużyć, żeby był taki dłuższy ten sweterek i sięgał na przykład, yy, przykrywał, yy, no sięgał do ud, czy był nawet nieco dłuższy. Używam szydełka cztery i pół milimetra. Bardzo różnych rodzajów włóczek. Używam i akrylowe włóczki, i wełniane, i jakieś mieszanki. Nawet mają różne grubości. Zobaczcie, że wcale tego nie widać tak za bardzo. Co jeszcze? Chyba tutaj wszystkie informacje zostały podane. No i może rozpoczniemy od naszej y, pracy początkowej. Oczywiście robimy łańcuszek składający się z siedemdziesięciu oczek i za chwilkę pokażę po zrobieniu tego łańcuszka, jak dalej poradzić sobie z, ze wzorem i dalszą częścią robótki. A więc robimy siedemdziesiąt oczek łańcuszka.
Łańcuszek zrobiony. Jesteśmy w tym miejscu. Zrobiliśmy właśnie szerokość naszego jednego prostokąta. Można zrobić sobie od razu, zacząć następne prostokąty, żeby tak iść od razu po każdym prostokącie, ale można skończyć jeden, potem zacząć drugi, trzeci, jak już komu wygodnie. Łańcuszek zrobiony i zabieramy się za pierwszy rząd już właściwego wzoru. Bardzo proste, będziemy robić praktycznie tylko słupki. I jak się zabieramy za pierwszy rząd? Odliczamy na naszym łańcuszku sześć oczek łańcuszka, a już na szydełku można zrobić sobie od razu narzut i przytrzymać palcem. sześć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W to szóste oczko wbijamy szydełko, może być pod dwie pętelki i robimy tutaj dwa słupki naraz. Najpierw pierwszy słupek, dalej narzut i w tym samym oczku drugi słupek. Znów robimy narzut w oczku obok, w następnym oczku również wbijamy szydełko pod dwie pętelki i powtarzamy tą czynność. Robimy w jednym oczku dwa słupki. I to jest cały motyw, który będzie się powtarzał już do końca tego rzędu, ale już przez całość naszego sweterka. Także zobaczcie, bardzo proste wykonanie, bardzo prosty wzór. No dobrze, ale jak przejść dalej? Robimy od razu narzut. Na naszym łańcuszku odliczamy tym razem trzy oczka w lewo. Raz, dwa, trzy. I w tym trzecim oczku robimy kolejne słupki. Również dwa słupki w jednym oczku. Raz i drugi słupek w tym samym oczku. Robimy narzut i zaraz w oczku obok powtarzamy tą czynność, czyli robimy znów dwa słupki. I tak przerabiamy ten pierwszy rząd już do samego końca, czyli odliczamy trzy oczka w lewo, w trzecim oczku nasz motyw, czyli w jednym oczku dwa słupki, zaraz w oczku obok dwa słupki. Tak wygląda Ten pierwszy rząd ja przerobię go do końca. Powiem, jak zakończyć i jak rozpocząć następne rzędy. Pierwszy rząd prawie skończony. Powinniście zrobić szesnaście takich motywów. Motywem nazywam te cztery słupki obok siebie i powinno Wam zostać trzy oczka łańcuszka, tutaj taki ogonek. I każdy rząd będziemy zakończać jeszcze słupkiem. Oprócz, zaraz za tą czwórką słupków robimy narzut i szydełko wbijamy w ostatnie oczko naszego łańcuszka. I tutaj robimy jeden słupek, taki jeden pojedynczy. Każdy rząd będziemy zakończać właśnie takim jednym słupkiem, ale to za chwilkę. I jak zacząć następny rząd? Odwracamy po prostu nasz ten paseczek na drugą stronę, tak żeby pętelka była po prawej stronie. I tak będziemy odwracać za każdym razem, kiedy będzie zmiana rzędu. Można już tutaj zmienić kolor, to już tak, tak jak wspominałam, od nas zależy, jak zrobimy kolorowy ten sweterek, albo można w ogóle nie zmieniać kolorów. Też myślę, że będzie dość ciekawy. Każdy następny rząd rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek, a więc robimy trzy oczka i zobaczcie, zakończamy każdy rząd jednym słupkiem i rozpoczynamy od jednego słupka. W tym przypadku to są trzy oczka łańcuszka. Zaraz proszę zrobić narzut i zerkamy na nasz pierwszy motyw składający się z czterech słupków. Szydełko wbijamy w drugi słupek. Pierwszy pomijamy, drugi słupek i tutaj w tym oczku, na tym drugim słupku robimy dwa naraz słupki. Pierwszy narzut i znów w tym samym oczku drugi. Czyli powtarzamy motywy, które robiliśmy na dole. Dalej narzut i w oczku obok, czyli na trzecim słupku, wbijamy szydełko i również robimy dwa słupki. Powtarzamy. Znów jest nasz motyw, czyli cztery słupki. I ten schemat powtarzamy już do samego końca naszego sweterka. Tak już przerabiamy każdy prostokąt, narzut, zerkamy na następny motyw, drugi słupek i na tym drugim słupku robimy dwa słupki naraz. Pierwszy i ostatni słupek jest pominięty. Zaraz w drugim oczku znów dwa słupki.
Pokażę Wam jeszcze, jak zakończyć ten drugi rząd. Być może komuś jeszcze to sprawi kłopot. A więc tak przerabiamy motyw na motywie. Bardzo łatwa sprawa. Myślę, że poradzicie sobie bez problemu. I za chwilkę jeszcze pokażę, jak zakończyć ten i każdy następny rząd. Drugi rząd już jest przerobiony. Tak wykonujemy każdy następny rząd i zakończamy go jeszcze jednym słupkiem, a więc robimy narzut. I ja lubię akurat sobie tak nieco upraszczać pracę. Nie wbijam szydełka bezpośrednio tutaj w oczko tego ogonka, który będzie powstawał nam. Tak samo i również tutaj będzie powstawał ten ogonek. Ja sobie po prostu wbijam dziurkę pod łańcuszek. I tutaj robimy jeden słupek. Zawsze zakończamy jednym słupkiem, ponieważ później będzie to miejscem, w którym złączymy prostokąt do prostokąta i powstanie nam tutaj takie łączenie. Będzie to właśnie miejsce na łączenie. I tak jak wspominałam, odwracamy na drugą stronę, tak żeby pętelka była po prawej stronie i rozpoczynamy kolejny rząd. Ja co drugi dwa rzędy robiłam jednym kolorem, a więc już tutaj odcinałam sobie włóczkę, rozpoczynałam następny rząd innym kolorem, ale niezależnie od tego, jaki to kolor, rozpoczynamy zawsze od trzech oczek łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek i dalej przerabiamy zgodnie ze schematem, który tłumaczyłam. Bardzo proste wykonanie. Ja, tak jak wspominałam, zrobiłam trzydzieści cztery rzędy wielokolorowe, są to prostokąty. Ja już mam te prostokąty, zobaczcie, przerobione. Bardzo dużo pracy, ale naprawdę efektowny sweterek będzie. Jeszcze może tak tylko wspomnę, do tego swetra można albo zakupić, albo wykorzystać jakąś ładną broszkę, albo klamrę taką drewnianą i spiąć później te klapki, albo zwykły pasek. Myślę, że po przerobieniu tych trzech prostokątów dalsza praca będzie już tylko łatwizną. Najwięcej pracy właśnie jest teraz. Za chwilkę pokażę Wam, jak łączyć te prostokąty.